Witam. Tutaj chciałbym nową serię pokazać. MinecraftZigZig. No to tak. Notron to będzie Kuba.
Kuba?
Fifi, czyli Seba. I Pingu, czyli Kacper. On niestety mikrofonu nie ma. Ale jeszcze będzie jeden kolega. No to tak. Zaczynamy, nie?
No to właśnie, dobra, ja idę jakieś drewienko.
No.
Drewno. No. I będzie jeszcze jeden kolega, ale to dopiero w następnych odcinkach.
No właśnie, ale nie wiadomo, czy będzie grał w ogóle, jeszcze nie wiadomo.
Czekajcie, już mamy jedną owcę.
Spoko.
Jak widzę, to tu jest pełno owiec, ale dobra.
No dobra. Cicho, nie bądź ta, nie, bo ty musi podłączyć, bo nie powiedzie. Dobra, to ja zabiję owcę, bądź łóżka.
Ja pójdę wykopać trochę kamienia.
Spoko.
O fuck, ale zalogowało troszkę.
Ukopać.
O Jezu, ile owiec. Ej, czekajcie. Dobra, ja muszę na chwilkę wyjść z serwa, bo mi coś się dzieje z tym.
Spoko.
Ja na chwilę muszę wyjść sobie, zmienić teksturkę.
Spoko.
Dobra, już bijam. To tak. No to i... Dobra, już działa. Coś mi nie chciało w teksturkę wpisać, w ogóle wody nie chciało mi wczytywać. Dobra, to zbierzcie tam trochę drewna i robimy sobie te rzeczy.
Aha. No ja zbieram.
Po 4 każdego.
Kurde.
Ej, to chatkę tu gdzieś budujemy, co nie?
Czekaj, co my tu mamy w ogóle, jaki teren?
Zaspadnę.
Fajnie.
Masz tutaj drewno.
Pewnie.
I co jest? Ale mnie przycięło.
Kuba.
Czego takie lagi są na serwie?
Pewnie jakieś lagi masz.
No właśnie tak samo lagi, to na chwilę wyjdę.
Pewnie się reneguje świat, ale dobra.
Chodzi o to, że mnie pająk nawalam.
Kto tam pisze już do mnie na TS-ie? Nie wiem kto to, ale spoko. Czekaj, zobaczę zresztą.
Kurwa zombie, trzeba będzie uważać trochę, co nie?
Jakiś Toshi, nie wiem kto to jest.
Dobra, kurwa, nie przejmuj się tym frajerem.
Dobra, gramy.
Ja muszę sobie zmienić myszkę, bo mi się psuje.
To tak, dobra, to ja mam 28 drewna, porobię wszystkim, wiecie.
Ja już mam drewniane tam itemki, tylko ci mam niektóre rzeczy.
Nie. Ja nie mam.
Jak Seba, jak coś to przyjdź, ja mam miecz.
Miecz mi zrób.
Ja się będę nawalał teraz z creeperem.
Mam 2 kilofy, zrobię 2 miecze. Co by tu jeszcze zrobić? No to zrobię jeszcze nie motykę, tylko siekierkę.
Dobra. A, to ja zabiję te owce, będzie już łóżka będziemy mieli. No fuck, jakie mam lagi? Nie wiem, o co chodzi.
Też nie wiem.
Czekajcie. No dobra, może tak mi coś ogarnie. Ej, czego tutaj na respie w ogóle nie mogę tych zabijać, rozwalać klocków.
Nie wiem.
No, tutaj tylko poza tym, poza respem. O, widzę zombiaka.
Pierdolę, ale creeperów.
A fuck.
Ej, trzeba szukać żarcia, bo jestem głodny.
Ja mam jabłko.
Wiecie, oko pająka.
Zamknij. Ja z kolegami, no weź zamknij.
Kurwa, to drukarkę do tego komputera mamy podpiętą.
Nie, bo nie dostanie kablem, nie? Ja tutaj papierem jest.
Czy mi się tylko wydawało, że ktoś idzie na TS-a?
Dobra. Czego? Ja mam włączone na guzik. O wow, pająk.
Bo zaraz dzień będzie, to się wszystkie spalą zombiaki, to będzie spokój oprócz creeperów i pająków to.
No.
Pierdolę, żarcia nie ma, ja w to nie wierzę.
Ej, czekaj, bo ja się coś zgubiłem. Nie wiem, gdzie jestem. Aha, widzę chyba ciebie.
Czy gorzej niż przedtem, bo też mieliśmy serwa,
Seba.
Ukopałem...
ale kurde, nie było żarcia, to usunęliśmy go, jeszcze nowego zrobiliśmy, no to. Tak jak widzę, to znowu nie ma żarcia w dupę.
No, czekaj, ja nie wiem, ile nagrywam, ale tak już 3 minuty chyba nagrywamy.
No.
Karina, ej.
Ukopałem trochę kamienia.
Zamknij drzwi. Ej, Karola. Czekajcie se tu.
Spoko. Seba, trzeba żarcia szukać, bo jeszcze zaraz chłopie dedniem.
Dobra, spoko. Tutaj mam owce, będę je bił.
I co ci z owcy, jak nie ma żarcia?
Ja
To nie widać niczego.
mam trochę kamienia. Prawie stak kamienia mam.
Są krowy, dobra, mam krowy. Pełno, no trochę jest tych krów, zabiję je.
O, kto to biega?
Tak? Ja tu zrobię skrzynkę.
A, dobra. Ja zbieram 12 wełny na 4 łóżka. Fuck, miecz mi się skończył.
Włożyłem ten bruk do tego, do skrzynki.
Spoko.
A tu coś wykopałem, ale... Nie wiem.
Jakaś kopalnia by się zdała.
Zabić wszystkie, ej, zabić wszystkie krowy.
Ale nie wszystkie tak, żeby trochę zostało, żeby później zrobić hodowlę ich, nie?
Czekajcie, gdzie wy jesteście, bo ja...
Kurde, ale mamy troszkę problemów, bo...
Aha, dobra jest.
Dobra, zostali dwie krowy, mam tylko 5 żarcia. Kurde.
Na razie starczy ci.
Dobra. Ja sobie zrobię ten kilo jak to nazwać? Kamienny.
Kamienny.
Będę...
Chyba masz bruk?
Włożyłem do skrzynki. Tam jest kopalnia jeszcze.
Dobra.
Ja robię trochę tylko drewno.
Jakiś węgiel? Czy coś takiego?
Węgla nie mamy, bo nie znalazłem. Żeby jakieś jaskini.
Kurde.
Jezu, co jest? Nie mogę skrzynki otworzyć nawet, dobra. Daj mi tutaj bruku, bo nie mogę skrzyni otworzyć.
Nie, czekaj, bo ja idę na razie do was, byłem w
Seba.
Trzymaj.
Coś mnie laguje, dobra.
przygodzie, szukaniu krówek.
Nie ogarniam, chłopie, cały czas mnie laguje.
Spoko. Macie drewno? Czy deski?
Ja mam 11.
To trochę urąbię.
Ja mam 34 czy 6 tam na tym, dać ci?
Na razie nie.
Dobra, no to ja idę kopać kamień.
Gdzie jest bruk? Kto wziął bruk?
Gdzie ty masz? Ja mam, daj.
Daj Bielusiowi, temu Kamilowi.
Dawaj go.
I tak będzie w intro widać Bieluś, to wiesz. No to wiesz.
Spoko.
Ups, nie mogłem chłopie sobie poradzić. Dobra, tutaj ukopię trochę bruku na domek. Wy drewno na domek zbierajcie.
Dobra, ja będę teraz wypalał żarcie.
Ale pierwszy zrobimy jakąś jaskinię, co nie?
No.
No, no.
Tutaj mam już schron taki na noc, wiesz o co chodzi. Żeby grać. Pingu, a ty coś masz? Znaczy Kacper, dobra. Jakieś drewno albo bruk.
Nie możecie się wysadzić, nie?
Nie, mi się zacięła skrzynka.
Czekaj, jakieś miejsce.
No ja też jej nie mogłem otworzyć, tak dziwnie.
To już macie buga chwilowego. Bo też tego nieraz miałem. Trzeba znaleźć jakieś miejsce na domek, bo... O, tutaj by było fajnie.
Zaraz spróbuję odpalić tego Dokucraft, bo na tym tak dziwnie wszystko wygląda. Lepiej na Dokucraft. Tutaj będzie schronienie Pingu jak coś.
Gdzie?
Tutaj już on widzi.
Czekaj, czekaj, trochę tu popsuć.
To znajdź tam coś w tej szafce.
Ja mogę się chwilę nie odzywać, ale dobra. Coś to wygadajcie.
Spoko.
Tu Pingu rozkopuj to.
Ok.
Jeszcze 5 minut i kończymy to.
Ej, kto jest głodny?
Kurde.
Nie, ja na razie mam jeszcze cztery tego.
Ja mam pół.
Seba, jesteś głodny?
No tak, jeszcze nie za bardzo.
Kacper nie ma.
Lecz jak tu, nie, tu za dużo tej trawy rośnie.
To dobra, dam Kasprowi. Pingu, chodź tu.
Ale tych owiec tu jest ich kupę. Czekam mnie tam dalej się rozglądnąć. O, jest piasek.
Ej, mamy 4 łóżka czy coś takiego.
No chyba. Tu jest piach.
Ja mam 9 wełny.
To daj mi, to zrobię łóżka.
Jeszcze 3 trzeba. Idę zabić trochę owiec.
Tutaj by można latarnię zbudować, ale to później.
O, to jest jedna już, dwie. Wiem, trzeba będzie lawę.
To ja się z Sebą się zajmę budową naszego domku.
Tylko szukam na razie nic fajnego.
Czekajcie, ale zrobimy ten.
A może tutaj, tu jest taka fajna łąka, tylko trzeba ją wypalić trochę.
Krzemień by się przydał.
Poczekaj, już żwir widziałem gdzieś.
A żelazo skąd weźmiesz? Właśnie, nie?
No tak, zaś pójdę z kimś i się wykopię, nie? Urok. Czekaj, gdzieś tu było. Widziałem przed chwilą.
Seba, jaki robimy domek?
Taki fajny.
Taki trochę większy taki, bo na 4 osoby to wiesz.
No jaki robimy? W jakim kształcie?
Nie wiem, zobaczę się jeszcze, ale wiesz.
Ale ja już zaczynam korpus. Taki jak ty robiłeś. Pamiętasz? Wczoraj miałeś taki. Coś takiego spróbuję zrobić.
Ale to czekaj, to zrobić taki kwadrat zrób i ten, taki po bokach balkony takie zrobić.
Ej, czekaj, co jest?
Trzeba.
Bo coś mi tak...
Dobra, nie wypalajmy trawy, tylko się przyda na, wiesz, na pszenicę.
Dobra, to daj jedzenie. Daj jedzenie, bo nie mogę biegnąć.
Ej, czego nie mogę tutaj stawiać? O, tutaj gdzie się respiliśmy.
Dobra, ja już nie mam żarcia, szukać.
Nic nie mogę stawiać. Ej, a może by tam zrobił domek? Czekaj.
Dobra, to ja idę poszukać jakiegoś fajnego miejsca i od razu... Oj, macie miecz?
No ja mam. Ale tylko jeden dla siebie.
Daj.
Ja mam, ale szukam owcy.
Kurde.
O, jest owca, będę już łóżka robił.
To próbuj tutaj robić.
Spróbuj ty to Seba zrobić. Masz tutaj bruk, bo mam prawie 3 staki. Znaczy 2.
A to idźcie w jakieś jedzenie, nie wiem.
Trzymaj, trzeba, dobra, to i przejmę ten bruk.
Macie tutaj.
I czekaj, dam ci trochę.
Ej, ale to źle zrobi...
Trzymaj.
Ale to będzie wyżej, bo tutaj nie będzie na tym. Nieważne.
No. Ej, dajcie mi 3 kostki bruku na siekierkę.
No co?
Na siekierę daj mi 3 bloki. O, lolo.
To ja idę do kopalni.
Dobra.
No nie, co ja zrobiłem?
Nie kopalń, tylko wykopaliska.
Zrobiłem sobie drugi kilof, jaki żal.
A co chcesz?
3 kostki bruku miałem, a zrobiłem sobie niechcąco kilof, bo się zapatrzyłem. No dobra. Czym by się tutaj... O, jest ziemia. Dobra, ja sobie zrobię ten rąbaną siekierę.
Kurde. Tu ja mam, jak chcesz.
Nie, już mam. Będę, wiesz, zbierał drewno, tak. Ile macie drewna, bo to trzeba będzie na dach.
Ja mam 35 tych, nie dębowych, tylko z
Ja nie mam.
Jeszcze 3 minuty i kończymy.
brzuzek.
3 minuty jeszcze. Albo dobra, ja zrobię takie cięcie i tutaj będziemy zaczniemy trochę domek. No to za chwilę się widzimy.
Dobra.
No to po krótkim cięciu tak wygląda nasz domek.
No właśnie, tak wygląda domek. Niestety kolega musiał na chwilę opuścić, bo mu takt nie laguje i normalnie mikrofon mu popadł.
No, musiał wejść. W ogóle mikrofon, nie słychać go w ogóle. Dobra, tnijcie to drzewo, skończymy ten dach.
Okej.
Dobra, do 26 mamy czas i włączamy.
Może jeszcze zdąży Sebastian na zakończenie, co nie?
No. Ej, dałbyś radę wyłączyć ten?
Liczymy na niego. Co, deszcz?
Wiesz, deszcz, no.
No nie, niestety, przykro mi. Miał być bez używania, ale nie.
No ale to możesz akurat... A dobra, nie będziemy używać komend. Pingu wrzuć do skrzynki. O Boże, co ja zrobiłem. No bo jakieś szumy słychać to niestety.
Niestety musi pisać, mu się kurwa zjebał mikro. No właśnie.
Idzie gdzieś Karolina.
To ja już będę zbierał na naszą farmę, którą możliwe, że zaczniemy budować w następnym odcinku.
No. No to w następnym odcinku będzie farma. Pewnie wieża, na której będziemy widzieć, gdzie jest nasz domek. Jak się zgubimy.
Ja tu posadziłem przedtem te, kurde, no.
Dobra, jeszcze mamy 2 minuty i zaraz kończymy.
O kurde, creeper, creeper. Chyba mnie, nie wiem.
No to weź go daleko od domku, bo jak wyrąbie pół domku, to...
Wiem. Ale nie, on jest koło wody. I fagi wypierdzielił. Muszę zasypać to. Sorry, ale...
Spoko. Dobra, kop to drewno. Ale dobra, już i tak nie skończymy tego dachu w tym odcinku. Jeszcze po odcinku jeszcze dokończymy cały ten...
Dopiero w następnym.
Całe to dokończymy.
No.
Jak ten i po prostu w następnym odcinku będzie już skończone. I najprawdopodobniej zbierzemy szkło na farmę. Więcej nie będziemy, żebyście też mieli trochę rozrywki. O. A w następnych odcinkach będą Będziemy budować.
Może nowy kolega.
I arenę będziemy budować.
Będzie. Po co arena?
Będziemy się bawić z mieczykami.
Ale to arena nie wiem, zobaczę się jeszcze.
No zobaczy. Pobawimy się. Dobra.
Na razie to trzeba miejsce znaleźć i w ogóle takie rzeczy, no wiadomo, bo to trochę jest z tym roboty, z areną. Na razie mamy mało rzeczy.
Dobra, kończymy.
Dobra, no to na razie wszystkim.
Nie no, to chodźcie tutaj. Tutaj zrobimy ukłon.
A to dobra, zakończymy publicznie. Czekaj na pigu. Musiał zawsze gdzieś polaść.
I shiftem zrobimy o tak ukłon na koniec.
No właśnie, taki.
No, o tak.
Tak, i kibicujcie dzisiaj Polakom, którzy grają z Urugwajem.
No właśnie. No i liczymy na wasze subskrypcje i...
Polska gola. Jeżeli wam się filmik podoba, łapka w górę albo łapka w dół, piszcie tam w komentarzach różne rzeczy i dobra, dzięki.
No i Polska gola. Ole, ole, ole.
Właśnie, ale...
No dobra. Cześć.
Na razie, cześć wszystkim, narka.